Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, kolejny odcinek na moim kanale, ze mną jest dzisiaj Neresia.
Siemaneczko!
I mój pies czeka sobie w tle, a ja was proszę o zostawienie łapki, jeśli odcinek wam się spodoba. No, idziemy już na arenę. Okej, moi drodzy, także rozpoczynamy już ino w tej, a właściwie za chwilę, bo może nie w tej sekundzie. Jeszcze na starcie chciałbym wspomnieć, żebyście zajrzeli do opisu, ponieważ jest tam sklep z koszulkami, moi drodzy, i się pojawiły dwa nowe wzory, które serdecznie polecam sobie obczaić.
W tej sekundzie.
Ale nie zagłosowałem nawet, halo.
Ja też nie zdążyłam nawet.
Czekaj, ty jesteś w ogóle ze mną? A, jesteś tutaj, dobra.
Jestem.
Temat fly.
<laughs>
Ostatnio budowałem latające... Nie, to był temat latająca świnia. Temat latające. Co, co możemy budować latające tak naprawdę? Tak, tak się zastanawiam.
Muchę!
Muchę!
Zbudujmy muchę z takimi wielkimi oczami i z takimi policzkami różowymi, taką kawaii.
O, na mnie to jest za dużo. Może ja pszczółki. <laughs> Kawaii.
<laughs> Ale mucha tak samo, tylko nie w paski.
Spoko, dobra, no to dajemy, dajemy. Znaczy moja mucha kończy się na trzech bloczkach i dwóch szkłach, także <laughs> może być problem zasadniczy. Hmm.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Wiesz co, wezmę czerwone bloczki od razu. Tu, tu jest przód, tak? Mam nadzieję. Tu gdzie patrzę, gdzie, który jest przód? Tutaj, tu jest przód.
Tak, tu, tu jest, tu jest przód.
Mamy muchę, okej, dobra. Ej, lol, patrz, patrz, pasuje, tylko jeszcze, tylko jeszcze, o! I mamy muchę jak się patrzy normalnie.
Ha! <laughs>
Kurde, no, przystojna ta mucha w sumie, kurde.
Elegancko.
Postawiłbym jej cukier, szczerze mówiąc. Nawet.
Widzisz?
Dobra, teraz trzeba tylko resztę muchy dobudować. I ona ma chyba szary odwłok, z tego co kojarzę, tak muchy bardziej chyba tak szaro wyglądają.
Nie może mieć czarny?
No nie wiem właśnie.
Zrobimy zieloną, to taka, co wiesz, leci.
Słuchaj, ja muchę kojarzę, że ma taki odwłok, mniej więcej tego koloru, nie?
Okej.
Takie coś, możemy jeszcze czarne elementy dodać. Ja, ja przynajmniej mówię wam jak ja ko- <laughs> nie wiem, może źle kojarzę. I będzie trzeba zbudować jeszcze kurczę te, z, myślę, ze szkła zbudujemy jej y, skrzydła, czy z wełny.
Okej, dobra, ze szkła niech będzie. W sumie masz rację, będzie to bardziej logiczne.
Bo szkło może być lepsze w sumie, białe szkło. Białe szkło, no bo ogólnie wiadomo, że one mają ze szkła, tak naprawdę nie, to nie tak, że ten...
<laughs> Takie delikatne, to tak jak motylki.
Czekaj, bo zrobiłem teraz coś takiego.
Jak złapiecie w palce, to już więcej nie latają. <laughs>
E, mucha jest jeszcze twardsza od motyla. Dobra, dobra, stary chciałem powiedzieć, także...
No, niby wiem, ale...
No to może stara, żeby było chociaż tutaj równouprawnienie.
<laughs> Mogę być stary, nie?
Może być stary, mówisz?
<laughs>
Czekaj, jak jej tutaj ręce zbudować? To znaczy te jej takie odnóża. Ile ma w ogóle mucha odnóży? Sześć czy ile?
Mnie pytasz? A skąd ja mam wiedzieć?
Czekaj, zaraz może sobie to wygoogluję aż, bo jestem szczerze ciekawy. I czy mucha ma ogon? <laughs> Wiem, że nie.
E, nie.
Nie ma mucha ogonu i wiem o tym bardzo dobrze, tak? To, to nie tak, że jestem po biolchemii i totalnie.
<laughs> Nie, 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 absolutnie.
Tylko bardziej jestem chem niż biol. Dobra, czekajcie. Ile nóg ma mucha?
<laughs>
Hmm, ile nóg ma mucha? Czekaj. Eee, ile nóg ma mucha?
Wszystkie.
Oje, wszystkie.
<laughs>
Eee, trzy pary, więc sześć odnóży, dobra. Czyli miałem rację, że sześć nóg.
O matko.
Spoko, czyli może jeszcze boczne tak zrobimy.
O.
Nie wiem, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać z taką odstającą nogą.
Ej, ale ja może jej zrobimy taki rumieniec trochę, taki, taki bardzo subtelny.
Taki rumieniec?
Gdzie ona ma w ogóle Policzki.
Wiesz co, ja bym ją jednak podmienił na tę czarną.
Tu?
Tak, tak mi się zdaje, tak zdecydowałem się, ale odnóża na razie podmieńmy. Same odnóża na razie podmień. Zobaczymy jak będzie, jak będzie miała odnóża. Bo ta mucha mi tak nie, musz, nie muszyście wyglądała, szczerze.
No jakoś tak bardziej jak słoń.
Dobra, może tak od...
<laughs>
<laughs> Okej.
Słoń, słoń.
Może to jest mucha słoniowa, wiesz, jest mucha końska, to może jeszcze mucha słoniowa jest.
A, no może, może.
Wiesz, jak, jak ugryzie, to boli.
<laughs>
No nie wiem, nie, nie wiem, czy czarną mnie zrobić całą tutaj, jak myślisz? Chyba.
Myślę, że może być czarna. Ja jeszcze zrobię chmurki, wiesz? Chmurki nam wygrają grę, zobaczysz.
Cyfer tutaj, kurde, jakieś pomysły w ogóle. Ja myślę, żeby jeszcze zrobić jakiś, kurczę, rozlany napój generalnie. Także wiesz co ty robisz tutaj? Flying, to jest mucha, e, chmurki. A nie, bo to, no, tak, no to jak chmurki, no to nie może być tutaj rozlane coś na dole. <laughs> W takim razie.
No co, no dobra chmurka, co chciałeś rozlać? To ja mogę wyżej zrobić.
Nie no, spoko, nie, bo chciałem, wiesz co, sok jakiś zrobić, czy coś na ziemi takiego rozlanego, wiesz, zrobić tutaj powiedzmy takie albo o, cyk, szkoda, że nie ma bloków kości w Minecrafcie, no.
A, dobra, to rób, rób.
Niestety.
Są. <laughs>
Niestety nie ma bloków kości. A!
Są.
Nie ma.
Są.
No.
Są.
No so.
To tylko w tym dziwnym Minecrafcie nie ma, to na tych minigierkach, nie?
Przecież nie ma bloku.
Bo normalnie są bloki kości.
A bloki kości, ja mówię bloki, bloki, kurcze, ko kostki, te, bl kostki, bloki, bloki. E, w sensie blok, bloki, nie, bloki kości, chciałem powiedzieć bloki cukru.
<laughs> Powiedziałeś bloki kości. <laughs>
W sensie, że wiesz, że kurde, no nie ma, a, a ty mówisz, że jest, a ja mówię, że nie ma.
Aha.
Dobra, czekaj, muszę jeszcze przesunąć tego loda troszeczkę bardziej w tę stronę. I chyba patyczek będzie nam się zdeczka hmm, z ziemią tutaj. E, może tak, może tak trawę, wiesz, bo, bo dziecko upuściło loda na trawę i nie może teraz go podnieść, to będzie bardziej logiczne.
Okej. Ma to sens.
Ma to sens, bo wiecie, wszystko musi być logiczne, to nie tak, że, że budujemy tutaj tak na, no, no, tak. O, o, a wiesz co, nawet śnieg jest w sumie lepszym <laughs> pomysłem. Tak nie, żeby ten.
Okej.
Dobra, ja, ja to zrobię, ja, ja to ogarnę. Tu jest nadgryziony i patrz, i tutaj się rozpływa, o, w tym momencie.
No pięknie.
I mamy tutaj taki, chociaż... Przecież co ja kurde robię? Przecież możemy wykorzystać śnieg normalnie, moi drodzy, do zrobienia takich tych.
Tak, to nie muszą być dywaniki.
Bo tak zapomniałem, że mamy te przecież płatki śniegu dodane w Minecrafcie. Tylko muszę tego trochę mniej, bo to tak się rozlewa, jakby tego loda była nie wiadomo ile.
Widzisz?
Dobra, myślę, że jest spoko, że fajnie to wygląda.
<laughs>
Fajny zes ma nasza <laughs> oczywiście. Znaczy, czy to jest zes? To jest zbieżność oczu, czy jakoś tak. To też jest, to też jest wada wzroku, jak tak są oczy.
To jest urok osobisty. Ty się nie znasz, to jest urok osobisty.
<laughs> To jest, to nie jest wada wzroku, to jest urok osobisty. Ta mucha patrzy tylko jednocześnie w teraźniejszość i przyszłość. Jak niektórzy patrzą i tu, i tu.
<laughs>
Ej, a może... Hmm.
Masz nitkę, nitkę szybko. Ja chcę jej zrobić rzęsy.
A, stringi!
Właśnie.
Dobra, mamy stringi. <laughs> Ej, wiesz co, no nie wiem co...
O matko, sorry.
Ej, ale jak chcesz jej robić brwi, to, to może od razu o.
Ej, dobre są. Nie no, co monobrew?
Tak!
Nie, no co taki monobrew?
<laughs> Ta, ta mucha wygląda jak Chińczyk w tym momencie.
<laughs> Jak czapka z daszkiem. Pięknie.
Dobra, ja myślę, że mucha nasza jest całkiem fajna. Mamy jeszcze minutę. Ja, ja ogólnie jestem ciekaw, kto podejdzie do tego oryginalnie niż my. Kto podejdzie? No nikt nie podejdzie. No my wygramy. O nie, przestałem siebie.
No.
Czemu ja siebie? <gasps> Ja znikam. Ej, widzicie? Tak mało łapek było, trzeba pożyczyć o łapki oczywiście, bo zły dzień by był, jakby nie... A, a jeszcze przypominam o Instagramie, moi drodzy.
Znikasz.
Cyferkowy na Instagramie, tak jakby ktoś jeszcze nie ten. Dopiero jest dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery followy, tak, bo mnie w tym momencie nie widać, także co mi jest? Lol. Ej, ja jestem dzisiaj jakiś przezroczysty. Tu ktoś sobie definitywnie chmurki buduje, bo tu w ogóle możesz sobie podglądać.
Pojawiam się i znikam.
Tu nie ma nikogo, okej.
A jak to może, jak to zaglądasz tutaj?
No bo tu już masz okienko, nie?
O!
No i tu sobie normalnie ludzie są i ci to losuje miejsce. Tu co prawda jest przestrzeń, także tu... What? No bo górą nie przelecisz, bądź, bądź co bądź.
E, ty mi się gliczujesz dziwnie.
Halo. Narysia, gdzie, gdzie ty jesteś?
Co?
Halo, nie <laughs> widzę cię.
A, a ty gdzie jesteś? Ty, ja ciebie w ogóle, halo.
O, jestem, F trzy A muszę. F trzy A, żeby cię zauważyć normalnie. Dobra, jesteś tutaj.
<laughs>
Ja nie wiem, co tu się dzieje. <clears throat> Przepraszam. Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem. I muszę w ogóle ograniczyć to piszczenie. Przez, przez...
Ja nie wiem, ja nie wiem.
No nie wiem, nie wiem, kurde.
<laughs> Ja nie wiem.
Straszne, ja muszę zapanować nad tym piszczeniem, żeby mówić bardziej basowo, prawda? Dobra, zaczynamy ocenianie. Pamiętajcie, żeby w komentarzach ocenić, kto...
Dobra, uff.
Mucha, no. Mucha bez ucha w sumie, dobra.
Mu, ale śmieszna.
Horsefly, to jest horsefly, stary, to jest...
<laughs> A, okej.
A końska mucha, okej.
Um, no.
Znaczy to bardziej autobusowa dla mnie. Eee...
A tu są małe muchy?
Nie wiem. A to jest chyba mucha. Mi to wyglądało jakieś połączenie koziorożca z, nie wiem, z jabłkami i z czymś. E, tutaj mamy smoka!
A to jest... O jacie!
To jest smok! Nie, to, to zasługuje, kurczę, normalnie na no łap, nie, to zasługuje na gutkę w sumie.
No.
No i nasza praca, która według mnie jest w sumie jak na razie fajna.
<laughs> No taka mucha.
Taka ex aequo z tamtym poprzednim. Nasza mucha jest całkiem słodka.
No, taka mucha.
Dostajemy gutki, także jest dobrze. Yy, motylek. Och, och, och. Tyle cute, tyle miodu w tym odcinku, że och, po prostu chyba się styje bardziej po prostu.
No. Ocieka, normalnie ocieka słodyczą.
O, hello youtuber. Dobra, kolejna mucha, ej. O, aha, bo fly oznacza mucha przecież po angielsku, a ja fly, bo to jest, to jest jedno z tych słów, które mają kilka, bo fly może znaczyć latanie, a może znaczyć mucha po prostu.
Tak. Tak, a może znaczyć muchę, dokładnie.
Kurczę, zapomniałem o tym w ogóle, tak dawno angielskiego się nie uczyłem.
O nie, nie to, to chciałam dać.
Ja daję okejkę, bo są muchy trochę słabo i czemu te muchy są wielkości drzew, to nie wiem.
<laughs>
E, kolejna z czarnymi oczami. Rozumiem koncept, bo w sumie w jakichś filmach i tak dalej zawsze muchy są pokazywane, że mają czarne źrenice, w sensie czerwone źrenice i czarne te dookoła, białko, czar, czarne białko.
Okej.
Tak, bardzo mądre, czarne białko.
Czarne białko, tak.
Czy wy też macie czarne białko?
<laughs> Może macie białe czarnko.
Ja nie wiem. I tutaj mamy cute, który wygra. Białe czarnko. To jest całkiem logiczne i brzmi realnie.
<laughs>
Dobra, Mucha King.
O, o, to mi się podoba.
On... O, emotikonka y, lodów.
<laughs> To mi się podoba.
To jest emotikonka lodów, nie wiem, czy jesteś świadoma, że to nie jest kupak.
Tak, tak, to są lody.
To są lody. Ej, tam... To jest nasza mucha, tylko że w wersji lepsza normalnie. To znaczy skrzydła ma gorsze, ale zobacz, to normalnie nasza, nasza mucha.
Aha.
I trzecie miejsce.
O!
Ale jest trzecie miejsce. Słuchajcie, ja uważam, że idziemy na jeszcze jedną arenkę, także widzimy się za chwilę.
Yeah.
Ej, ile tu ich tańczy. Come on, dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Ci. Ladies and gentlemen. I Graf, jeśli to oglądasz. Zaczynamy kolejną arenkę, także zobaczymy, co tu będzie. E, także, hmm, Flower, Turtle, Pole, Glove, Cabin. Glove to są rękawiczki, tak? Cabin?
Tak.
Czy cabin? Turtle, nie, no nie, żółw, please, no.
Nie, nie żółw.
Flower, flower, nawet flower może być.
Flower.
Pol. Pola dajcie, pola. Nie!
Ach.
Dobra, plan jest taki, ty budujesz żółwia cute.
<laughs>
<laughs> Ja najpierw zrobię nam tylko teren, wiesz? Zrobimy żółwia morskiego czy piaskowego? Chyba morski będzie bardziej przekonujący, wydaje mi się.
Tak myślisz?
No, wiesz co, jak człowiek myśli żółw, to raczej myśli woda, nie? No przynajmniej ja tak mam.
Tak? A ja nigdy.
Serio? A ja zbuduję, wiesz co?
No.
Ja zbuduję taką małą tutaj wysepkę, taką hawajską ala ten. To jest, kurde, god idea. Dobra, czekaj, podmienię.
Jak wygląda żółw morski?
Tak zwykły żółw, tylko że jest w morzu. I, i ma w sensie te łapy takie bardziej jak płetwy, jeśli o to chodzi.
<laughs>
Ja zbuduję tutaj nam taką wysepkę, plażyczkę, wiesz, palma i tak dalej, żeby coś było, bo ja się zajmę terenem, tak?
Aha, okej.
Jestem człowiekiem, który buduje tereny, a nie budynki, a nie zwierzęta.
Ach. <clears throat> Wszystko na mojej głowie, normalnie.
Nef. Nef.
Wszystko na mojej głowie.
Po to jesteś w tym odcinku. Znaczy, <clears throat> no, to, kanał Neresi macie w karcie oczywiście.
<laughs> Człowiek od czarnej roboty. <laughs>
Zapraszam bardzo serdecznie. Dobry materiales.
Jestem człowiekiem od czarnej roboty.
O nie, ona to powiedziała.
<laughs>
Ale to się ładniej na to mówi. Jesteś po prostu tutaj e, mniejszą youtuberką, która została zaproszona w ramach gościny i promocji swojego kanału.
Jestem specjalnym, tak, jestem specjalnym gościem odcinka, który musi tutaj wszystko robić. <laughs>
Dobra, czekaj, ja muszę tak to zrobić. Jeszcze podniosę to jeden poziom.
Chwila, bo ja nie ogarniam, jak żółwia zrobić.
Bo nie ogarniam, jak żyję.
<laughs> Nie chcę, ale muszę, no.
Nie chcę, ale żyję.
I co poradzisz?
Ja w sumie chcę żyć. Fajnie mi się żyje, wiecie, tak generalnie po polecam.
Nie ma co narzekać, nie?
Polecam, no.
<laughs> Życie spoko.
YouTube nie promuje filmów, ale okej tam!
<laughs> Dobra, coś takiego zrobię.
Don't worry, have depression, czy jakoś tak.
<laughs>
Nie wiem, kurde, nie no. Nie no, warto się cieszyć, naprawdę. Bo ile było dni do utraty sił, do utraty tchu.
Ja mam pół żółwia.
I już nie pamiętam jak.
Już nie pamiętam słów.
Dalej szła ta piosenka, bo dalej nie pamiętam. Ty, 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 ty. Pies mi szczeka w domu i to wcale nie jest łazienka. Tyryry, tyryry.
No a swoją drogą, jeśli jeszcze nie zajrzeliście do sklepu w opisie, moi drodzy, to będzie tam wzorek z przesterem właśnie, czyli z moim piesiem, wiecie. To znaczy on ma na imię Figo, ale live'owo nazywamy go Przester. I jest specjalny wzorek dla fanów Przestera. Jeśli chcecie mieć fajny przesterowy, to polecam zajrzeć. A jeśli jeszcze nie ma, to znaczy, że będzie dopiero.
Jeżeli chcecie mieć przestery, to po prostu zatrudnijcie sobie cyfera.
Nie. Jeśli nie chcecie mieć...
F, f, f.
Przepraszam bardzo, tak? Ja mam po prostu głośny mikrofon, ja nagrywam w tym momencie i to jest normalne.
<laughs>
Przepraszam cię bardzo, ja rozumiem, że ci tam przesteruję pewnie nieraz podczas odcinka, bo jest to ten...
No, u mnie tak.
Często jestem o, o to upominany, że przesteruję. Ty się cieszysz, że z Szymkiem jeszcze nie nagrywałeś, jak ci moje przestery <laughs> przeszkadzają. Bo jeśli ja jestem księciem przesteru, no to to jest i król i królowa razem wzięci. Pozdrawiam cię, Szymek. Ej, w sumie wiesz co, żółw mógłby mieć trochę inną skorupę. Brązową.
Nie narzekaj. To jest zielony morski żółw, jest pokryty glonami. Nie narzekaj.
Może ja podmienię mu, wiesz, na brown, terak- brown terrakota tutaj.
Nie, bo on jest pokryty glonami. Ty się nie znasz.
Zobacz, ale tak wygląda lepiej.
Nie znasz się, on jest pokryty glonami.
Dobra, ale jak przegramy, to jest twoja wina.
To, co, to będzie wina glonów, a nie moja.
Nie dość, że wszystko zrobiła, to będzie jeszcze jej wina.
<laughs> Jakie oczy. Teenage Mutant Ninja Turtle.
O, pamiętam, jak się oglądało Shredder?
Ogonek mu zrobiłam, tak.
Shredder. O, pamiętam, to był ten kosmita taki w słoiku.
<laughs> Kosmita w słoiku.
No, w sensie ci wiesz, to ta korporacja była ich później i oni tam na tę planetę Triceratops, o Jezus, a mi się dzieciństwo przypomniało.
No ja wiem, ja wiem, ja to wiesz.
Michelangelo, Leonardo, Rafael. I, I ten z pomarańczową opaską, ten taki, co się rozbłaźniał zawsze.
Wszyscy byli. <laughs>
I czemu akurat tego najbardziej takiego przypałowego nie pamiętam? Jak się nazywał ten czwarty żółw? Napiszcie w komentarzu. No, napiszcie w komentarzu, proszę.
No ktoś z was musi pamiętać, no.
No tak, Raffaello, Michelangelo, Leonardo. I nie wiem, czemu mi się Spajki wbija, to na pewno nie był Spajki.
Nie.
Spajki mi się wbija przez znajomego, ale to jak... Kurde. O, mam przebłyski w mózgu, widzę odcinki, czekaj, słyszę głosy, <laughs> słyszę głosy.
<laughs> Słyszysz głosy?
Słyszę głosy, czekaj.
Ale to na, ale dobrze się czujesz, tak? Wszystko jest w porządku.
No, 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 no nie przypomnę sobie, ej. Przez chwilę miałem takie normalnie przebłyski, bo ich e, Sprinter to był ich ten e, szczur, który ich uczył. On był jakimś tam mistrzem areny międzygalaktycznej czy coś takiego. Czemu ja naprawdę, czemu ja naprawdę pamiętam fabułę odcinków?
Splinter. Czemu?
Pamiętam wszystko, a nie pamiętam tego jednego żółwia yy, w Ninja.
Czemu?
Co?
Nie, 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 zgubiłam się. <laughs>
Okej, dobra. No wiesz, to ja tak, tak szybki jestem, szybki Bill.
No tak jesteś szybki Bill i słuchaj, ja tu już nie mam.
O, czekaj, mam pomysł na oczy. Mam dobry pomysł na oczy.
Okej. Lul, dobre!
Wiem, że dobre, bo moje. <laughs> Ale żeby nie było za dobrze, to nie, <laughs> może aż przez...
<laughs>
Ja go nie...
Jedno wyżej, drugie niżej.
Ej, bo ja go nie chcę skrzywdzić przypadkiem. Czekaj, jakby był mały obok, to można by mu tak zrobić, ale ja mu teraz zrobię tak. I finish, i zobacz teraz. I teraz, o. I o.
Wow.
I monobrew.
Pięknie. <laughs>
Nie no, wygląda znowu jak z czapką z daszkiem. O, o, jak ten żółw z, Juli, z Looney Tunes Show.
Brakowałoby... Mi strasznie brakuje tutaj na przykład z tych schodków z wełny, żeby zrobić taką otwartą paszczenkę.
Proszę mnie nie cytować. <laughs> Generalnie to brakuje tutaj konkretu i innych tych rzeczy, bo konkret byłby fajniejszy do budowy żółwia. Ale nie ma.
Tak.
Ale serio, ja myślę, że skorupę można by zmienić, wiesz, bo żółw z zieloną skorupą to...
Żółwie są zielone.
Ale nie całe, one są w skorupach.
Napiszcie w komentarzu, jeżeli znacie zielone żółwie. Napiszcie w komentarzu, jeżeli znacie zielone żółwie.
To jest żaba wtedy.
Nie, <laughs> to jest żółw.
Żółw bez skorupy to jest żaba. Ża żawa.
Żółw.
Ża żawa.
Żaba. <laughs>
No to nie, od dzisiaj nie mówicie żaba i ropucha, tylko żawa i ropucha.
Ale żółwie ninja, uwaga, też były zielone. I co?
Ale miały brązowe skorupy.
Nie.
Miały na sto dziewięćdziesiąt procent.
Nie.
Zaraz wygoogluję, czekaj. E, już tutaj telefon odpalam, Wi-Fi. O jest, o jest, o.
<laughs> Ale, ale napiszcie, poprzyjcie mnie, że żółwie też mają zielone skorupy.
I czekaj, Ninja Turtles, Ninja Turtles. Bo miały, na pewno miały żółte brzuchy. I proszę ja ciebie, brązowe skorupy.
No nie wiem. Jak to? Niemożliwe. Słuchaj, jakiś oszukany obrazek masz.
No brązowe skorupy, słuchaj. Mam tutaj obrazek, nie jeden, a nie, one miały ciemnozielony, to faktycznie.
<laughs> Widzisz? Widzisz, wygrałam, jest!
Ale był to inny kolor niż kolor skóry. Także tak czy siak to...
Ale widzisz, wszyscy robili zielone żółwie.
O, so cute!
Jakie fajne.
O, to wygra, czemu? <laughs> Nie, proszę nie, nie, nie chcę, żeby to wygrało. Ja nie lubię, kiedy cute wygrywa, bo to jest takie nie fair.
Bo to jest takie nieuczciwe, no.
O Boże, one mają pixelartowe głowy. Dobra, okejka, bo to są małe żółwie.
<laughs>
Ej, one są z Gdzie jest Nemo, te żółwie?
One są fajne.
Ej, to na pewno one są, no jak nic po prostu. Dobra, czekaj.
Oj. Ten jest początek, to jest żółw Elvis.
Eee... A Boże, afro żółw, może to jest żółw z lat osiemdziesiątych.
Elvis żyje. Elvis żyje.
What the... Żółw ninja grafika?
A to jakieś pixel arty.
Chyba, no ale no nieudane, ja nawet nie widzę tutaj żółwia w tym momencie.
Ja nie chcę. A, bo to miał być żółw ninja w ogóle. To miał być chyba Rafael.
O, i nasz żółwik.
Mogę, mogę sobie dać legendary?
Nasz, kurde. No nie możesz niestety nas ocenić. No czemu dajecie kupę ludzie, halo?
<laughs>
Eee, dobra, żółw ninja, chociaż to bardziej żółw, żółw, patrz i ma brązową sko- Ahaha.
Mi się ludzie nie załadowali. Znowu żółw ninja. Nie.
Eee, jest brązowa.
Nie.
O, i ten też ma brązową skorupę, no.
Nie.
No co powiesz, koleżanko?
No i właśnie dlatego daję kupę.
Tak?
<laughs>
Tak? Ba- bardzo miła, widzicie jaka miła? O, pixel art, ale fajnie. <laughs> Super pup zmieniałem, no dam pup.
O.
Jest na temat, ale jest to pixel art.
Jest na temat, ale właśnie szkoda. Szkoda, że ludzie robią pixelarty.
Fajnie jakby zbudował takiego prosto i na ten... O, a znowu żółw ninja, no patrz, normalnie. To jest ten taki porywisty.
Temat wyczerpany, zużyty.
Ten miał takie dwa kunaje fajne, ten taki mi właśnie ten...
Tak.
To, to Rafael nie był czasami? To chyba Ra, Ra, Raf był.
Rafael, no, z czerwonym Rafael.
Znaczy Rafael to mi się teraz kojarzy z, z złotym sreberkiem i cukierkiem takim.
<laughs>
<laughs> Ale to bardziej Rafa coś tam, ale wolę nie mówić, bo nie zapłacili mi za to.
No, także jakbyście chcieli podesłać cyfrowi trochę słodkości, to...
Paczkę. Słuchajcie, pa przypominam, w karcie społeczności najnowszy przecież post jest z adresem, gdzie możecie wysłać mi paczki, tylko musi być podpisane, że jest dla mnie. Możecie mi wysłać Rafaela, o. Tak, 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 wybrnąłem.
<laughs> Ale podzielisz się, nie? Tak jak żeśmy się umawiali.
Jasne, jasne, oczywiście.
Okej. <laughs>
Ja biorę sto procent, ty, ty pozostałe. Ty pozostałe, tak. Tu jest good.
Ej!
To jest good, jest fajne, tylko że skorupy zbytnio nie ma. Bardziej w takiej tunice chodzi.
No może właśnie zmienia domek.
Ten ma trochę sko... O Jezus Maria!
Przeprowadza się czy coś.
Zesroz...
Ej, ten jest...
Zesrozstawny.
<laughs>
Oczy mu poszły na dwie strony głowy po prostu.
Uroczy był.
A tu to po prostu ja nie wiem co mam. No, no pup, no nie wiem co to jest. No to jest Deidara, kurde, z Naruto.
No pup.
No, no, no bo inaczej on nie wygląda.
<laughs> Faktycznie.
Czemu to wy...
Naprawdę?
Ja po prostu, no nie chcę, ale muszę.
No nie no, wychodzę.
Ja wychodzę z tego odcinka, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, cześć.
Mamy siódme miejsce.
Cześć.
Pa.
Cześć.
Pa.